Cześć kochani, witam Was w nowym tutorialu. Dzisiaj na warsztat biorę Lisę Garland z Silent Hill. Prawdopodobnie imię i nazwisko nic Wam nie mówi, mi też by nie powiedziało. To jest płacząca e, pielęgniarka ubrana na czerwono, która płacze nad inkubatorem. To jest ta scena. Oczywiście charakteryzacja jest przepiękna. Tak naprawdę Lisę widzimy w grze e, Silent Hill i ona tam ma chyba bardziej rozbudowany wątek. Opieram się tylko na tym, co przeczytałam w internecie. Natomiast w filmie pokazuje się jako wspomnienie e, i e, jest taki bardzo, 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 bardzo okrojony jej wątek. Natomiast ta charakteryzacja i cały jej sposób grania tej e, sceny jest przepiękny. Wiecie już, że jestem dużą fanką Silent Hill. Czego nie wiecie, to to, że nagrywam najpierw Lisę, a potem nagrywam dla Was e, pielęgniarki z Silent Hill. Korzystam z tego, że ten kostium jest czysty i mogę go użyć do czegoś jeszcze, więc tak, do dzieła. Zapraszam Was na tutorial. Tą perukę znacie, to jest kręcony blond lace front od Eva Hair, tyle że wyprostowałam tą perukę na potrzeby tej charakteryzacji. Jak założyć perukę lace front macie w filmie na moim kanale, link zostawiam Wam w opisie. Charakteryzację zaczynam od użycia białej kredki, którą mapuję wszystkie pęknięcia na twarzy. Następnym krokiem będzie dwuskładnikowy silikon. Nakładam tyle samo części A, co części B i mieszam. Mam mniej więcej pięć minut pracy, zanim stężeje, dlatego polecam Wam robić małe ilości. Nakładam go szpatułką na twarz. On dosyć dobrze trzyma się twarzy, więc nie wymaga kleju pod. Jak silikon stężeje, obficie go pudruję, żeby oczywiście zdjąć błysk, ale też żeby podkład lepiej mi się trzymał. Możecie użyć pudru transparentnego lub talku. Następnym krokiem jest podkład. Nakładam go gąbeczką.
I oczywiście rozjaśnienie brwi. Mój ulubiony żel z Maka w kolorze blond. Uwielbiam go, bo daje naturalny efekt. Używam kółka z Kryolana do robienia krwiaków. Tego malinowego odcieniu na początek maluję wszystkie pęknięcia skóry. Najciemniejszym kolorem z kółka robię cieniowanie tych pęknięć. Czerwoną szminką lub tłustą farbą podkreślam oczy. To jest ważny krok, ponieważ to, to jest kolor bazowy. Dopiero na niego będę nakładać żelatynę. Przepis na żelatynę macie w charakteryzacji na Freddy'ego Krugera. Rzucam Wam link w opisie. Natomiast do mojej żelatyny dodałam sztuczną krew, cień granatowy, cień błękitny i mąkę. Wszystko robiłam na oko, więc nie podam Wam dokładnych proporcji, ale sugerowałam się raczej kolorem i fakturą. Maluję usta konturówką w kolorze herbacianym i jasnym cieniem robię highlighty na twarzy. Generalnie skupiam się wokół pęknięć skóry. Ostatnim krokiem jest sztuczna krew, nakładam ją druciakiem, to daje super efekt. Wkładam soczewki widescreen i bang, jestem gotowa. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jeśli lubisz mnie oglądać, to koniecznie kliknij suba. Wyłapcie kilka filmów, może będą dla Was inspiracją. Zostań w domu. I do zobaczenia na następnej charakteryzacji lub w make-up tutorialu.